Rozpoczęła się wymiana nawierzchni części ulicy Wojska Polskiego na wysokości osiedla Metalowców, zwanej przez mieszkańców Naszą uliczką. Użytkownicy tej drogi od wielu lat jeździli po bardzo zniszczonej nawierzchni, niebawem to się zmieni.
Mieszkańcy tej ulicy czekali na tego typu działania już od lat. Oczywiście to nie jest nasze ostatnie słowo, bo wymiana nawierzchni, można powiedzieć, że jest takim pierwszym etapem modernizacji tej ulicy. Jednakże w tym momencie my nie możemy zrobić jako miasto więcej, dlatego że e, droga numer szesnaście przebiega w tym miejscu, w którym przebiega i w momencie, kiedy będzie gotowa obwodnica e, Mrągowa, ta druga obwodnica Mrągowa, wtedy będziemy mogli podjąć jeszcze inne działania. Niemniej jednak ta inwestycja znacznie poprawi komfort życia mieszkańców. Jestem zadowolony, że tę inwestycję udało się rozpocząć.
Wymiana nawierzchni naszej uliczki ma zakończyć się jeszcze w tym roku. Przypomnijmy, że to nie koniec inwestycji związanych z mrągowskimi drogami. Niedawno podpisano umowy z wykonawcami, którzy wyremontują zniszczone ulice Krótką i Żołnierską. Dofinansowanie do tych inwestycji mrągowski samorząd otrzymał z Funduszu Dróg Samorządowych.